Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku NakNak T V. Dziś pokażę wam zawartość pudełka gry Packa na muchy. Otwieramy. Bardzo króciutka instrukcja obsługi oraz kart. Więcej kart. Jeszcze więcej kart. Oraz karty do gry. I w sumie to wszystko. Gra składa się z różnych kart, z krótkiej instrukcji i tyle. Dziękuję za uwagę, to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!